Szczęść Boże, witam Was, drogie dzieci, bardzo serdecznie. Przepraszam za małe opóźnienie, ale miałam problem z połączeniem. Ale już jesteśmy, już wybiła 19:30, jest troszkę po. Chwytamy za różańce i chcemy się wspólnie dzisiaj modlić, przychodzić do Pana Jezusa z wszystkimi prośbami, które mamy w sercu, z intencjami, które mamy, z tym wszystkim, co się dzisiaj działo. Pomyślcie teraz, o co chcielibyście prosić Pana Boga, z czym przychodzicie, i chwyćmy za różańce i zacznijmy naszą modlitwę znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Poprośmy teraz naszych aniołów stróżów, by byli przy nas w każdej sytuacji jeszcze tego wieczoru, tej nocy i jutrzejszego dnia. Aniele Boże, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Pomyślmy teraz o tych wszystkich złych sytuacjach, uczynkach naszych tego dnia, tych wszystkich naszych grzechach, tych, które zasmuciły Pana Boga, tych, które nie były też dobre w stosunku do drugiej osoby. Za te wszystkie grzechy chciejmy przeprosić. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłości mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. I poprośmy też Ducha Świętego, by nas oświecał we wszystkich sytuacjach i chwilach jeszcze tego wieczoru, tej nocy i jutrzejszego dnia. Duchu Święty, zapraszamy Cię, byś oświecał nasze głowy, by tam rodziły się dobre pomysły, by tam było to ziarno, by tam rodziły się pomysły pełne miłości do drugiej osoby, pełne tego, byśmy pokazywali, jak bardzo kochamy Ciebie, Panie Boże. Duchu Święty, otwieraj nasze oczy na drugiego człowieka, byśmy chcieli dostrzegać drugie osoby, ale też sytuacje, w których my możemy zrobić coś dobrego. Duchu Święty, otwieraj nasze uszy na Twoje słowo, Panie Boże, ale też na słowo drugiego człowieka, naszego bliźniego. Może czasem nie słyszymy albo nie chcemy słyszeć tego, że ktoś potrzebuje pomocy. Duchu Święty, właśnie otwieraj, byśmy chcieli słyszeć to, że ktoś potrzebuje naszej rady czy słowa dobrego. Duchu Święty, wypełniaj nasze usta, by z naszych ust padały dobre słowa, słowa przepełnione miłością do Ciebie, Boże, i do drugiego człowieka. Najbardziej, Duchu Święty, zapraszamy Cię do naszych serduszek. Od tych najmniejszych po te największe. Wypełnij je wszystkie miłością. Rozlej tam Twoją miłość, Boże, byśmy chcieli się nią dzielić z innymi. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby każda sytuacja, aby ten wieczór i cała ta noc była pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Zakończmy naszą modlitwę znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać Wam wszystkim za wspólną modlitwę. Dziękuję, że jesteście i pamiętacie, by się spotykać tutaj wspólnie, byśmy razem wołali do Pana Boga. On się na pewno raduje, my też się radujmy. Dzisiaj Wam życzę jeszcze spokojnego wieczoru. Wyśpijcie się i do zobaczenia oczywiście jutro o 19:30, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.